Ciężki dzień, znowu nie umiałem się postawić do pionu, no i wyszło nie okej. Znowu odpuściłem, coraz bardziej to odpuszczam sobie. Nie potrafię dalej się postarać, dalej dzień za dniem. Nie potrafię się postarać na 100% wejść. Nie potrafię nadal, nie potrafię nadal, nie okej jest, nie okej jest. I odpuszczam i odkładam wszystkie rzeczy. Takie chore wersy, no i ciężko, ciężko mi jest to podciążyć, coś połączyć się, dołączyć, to wejść. Ciężko mi ustawić, jest, do pionu się. A zrobię, to jest teraz pierwsza wersja, potem pewnie będzie też jeszcze druga, trzecia, bo spróbuję to poprawić. Spróbuję, żeby wyszło mi to lepiej, ale nagrywam to po to, żeby mieć cokolwiek, bo mieć cokolwiek, no bo muszę mieć cokolwiek. Taki daily challenge co zrobiłem, no i robię to tak dalej, niby co mi coś daje, ale czy tak jest naprawdę? Nie do końca jestem pewien w sumie wcale, znaczy co? Chyba znów coś pojebałem, o, i uciekam robić dalej, o.